Siema, z tej strony Kromat. Dzisiaj zagramy sobie w Battlefield 5. Tak jak mówiłem, wbiliście 5 łapek pod filmem. Dzisiaj zagramy sobie w burzę ognia z jakimś losowym teamem. Z Battlefield tak będą takie trochę dłuższe odcinki, żeby wszystko się zmieściło. No i właśnie. Zostawiajcie subika i łapeczkę w górę pod filmem, żeby pojawiało się więcej Battlefield 5. Jeśli będziecie chcieli, mogę też nagrać dla was fabułę tej gry, bo jest fabuła. Będę mógł dla was nagrać. No więc zostawiajcie łapeczki w górę, subika z dzwoneczkiem, tak jak mówiłem. Jakby co, to ta mapa jest całkiem spora. No. Nie wiem, czy nawet wystarczyłoby czasu, żeby tak ją obejść całą dookoła. Ale jest tu właśnie burza ognia i raczej by burza ognia zabiła. Jak się jest w tej burzy, to traci się HP. To wiadomo. Co? Nigdy tak nie robiłem, bo nie miałem na broni założonego bagnetu. Fajne takie. Takim samolotem właśnie będziemy lecieć na mapę, ale nie zniszczonym, tylko całym.
Jak długo to trwa, to dobieranie graczy? Musimy trochę poczekać. Trochę poczekaliśmy, ale już się zaczyna. Dobra. Tak jak mówiłem, lecimy takim samolotem właśnie. To na jaką miejscówkę by tu teraz polecieć? No dobra, chcą lecieć na tą, to polecimy na tą. Tylko tam mogą być typy, ale... Mogą być, ale może ich być strasznie mało. Dobra, skaczemy. Pod X-em właśnie można ze spadochronem, ale potem nie da się złożyć tego spadochronu, tak jak normalne to. Może polecimy sobie na ten domek. Na przykład. Ale chłop mi chamsko wjechał tu. Wziąłem paliwo.
Co się tu stało? No. Kurde, a szkoda. No trudno. To musimy już wyjść, bo i tak nic tu nie zdziałamy. Zagramy sobie jeszcze jedną rundę. Może tym razem polecimy w bezpieczniejsze miejsce. Albo zagramy sobie po prostu solo. Tak, solo sobie zagramy. W solo zwykle trochę dłużej szuka gry. To jest właśnie ta kampania. Nie ukrywam, że już ją przeszedłem. Niektórych tam rzeczy nie zdobyłem. Ale jeśli chcecie, to będę mógł dla was ją przejść drugi raz. W każdym odcinku coś możemy sobie poprzechodzić w tej kampanii, bo jest ona nawet długa. Dobra. Dobrało nam jakąś gierkę. Teraz tylko czekamy.
Może jutro się odbędzie stream na moim kanale, ale nie wiem. Jak się nie odbędzie, to w następny weekend może. Bo dzisiaj nie będę miał czasu na streamowanie. Być może jutro. Już się zaczyna. Fajnie, że tu są takie zimowe tereny i zielone. Nie wiem, czy polecieć sobie na jakiś pojedynczy domek. Jakiś znajdziemy może. Bo jak polecimy na przykład na... Możemy tutaj może polecieć. Może nikt tam nie poleci akurat. Tam może ktoś polecieć. Albo tu możemy polecieć w sumie. Są tu typy? Chyba nikt tu nie leci. Sobie na ten najpierw domek pójdę, a potem na tamten. O, mamy moje ulubione granaty. To fajnie, bo lubię te właśnie z butelką, co się zapalają. I to jest jedno z moich ulubionych.
Super, ammo do strzelby, jeszcze tylko strzelba. Gdzie tu znaleźć jakąś broń? Nie, chcę nóż. Co? Nie ma broni? Super. Pistolet. Kozacko. No wiesz, no. Dobra. Tu raczej nic nie będzie, tu się nawet chyba nie da wspiąć. Czy tu ktoś jest? Tak. Kurde. Załatwił nas. No jeśli się ma tylko pistolet, no to się raczej nie przeżyje. <clears throat> W dwóch domkach byłem i jeden pistolet tylko był. Szkoda. <clears throat> No ale często to się pojawia. Ale tak naprawdę dostaliśmy jakieś PD. Zagrajmy sobie może na poligonie, na poligon sobie pójdźmy może. Poligon jest spoko, żeby tam sobie czasami poćwiczyć coś. Czasami chodzę na poligon. Można tam pojeździć czołgiem, sobie poćwiczyć czołgiem, samolotem sobie poćwiczyć. Można tam sobie poćwiczyć strzelanko. Można sobie pojeździć tym samochodem jakimś. Spoko jest całkiem poligon. Tam są też takie... W niektórych miejscach też można tam są też takie te wybuchowe rzeczy. Przykład Panzerfaust. W tym odcinku obejrzyjmy.
Żołnierze, witajcie na poligonie. Tutaj udoskonalicie swoje umiejętności, które przydadzą się wam na polu bitwy. Jest tu kilka miejsc, a każde koncentruje się na innym aspekcie walki. W wolnej chwili sprawdźcie je wszystkie i pamiętajcie, żeby próbować pobić swoje życiówki.
15 minut poświęcimy na burzę ognia, a 15 minut na poligon. Może weźmy sobie otwarty teren.
Witajcie, żołnierze.
Mam nadzieję, że swobodnie posługujecie się dostępnymi narzędziami.
Pójdźmy na razie na ćwiczenia może strzeleckie.
Tutaj zdobędziecie więcej doświadczenia i doszkolicie się we własnym tempie. W wolnej chwili użyjcie każdego sprzętu, jaki tu znajdziecie.
O, no i są czołgi i są takie samochody. Pojedźmy sobie od razu tymi samochodami. Skorzystajmy i pojedźmy sobie na ćwiczenia strzeleckie. No i jesteśmy. Trening celowania. Co ja mam tu robić? Aha, mogę sobie zmieniać bronię, to fajnie. O. To jest fajne. Zagrajmy sobie tym. No i o co chodzi? Da się to jakoś rozpocząć? Bo już jest rozpoczęte. Dobra, pójdźmy sobie gdzie indziej może. Trening strzelania z kąta. A, tutaj. Pójdźmy sobie dalej. Co tu jeszcze jest?
Kurwa. Nie, to się nie rozwali. Co tu jeszcze jest? Aha. Jak sobie odpalimy to? A, bo to się teleportuje. Ale fajnie. O, to to miejsce właśnie. Można tu wziąć jakieś wybuchowe rzeczy. Czekaj. Tu co jest? Takie na przykład. O. Idźmy sobie dalej. O, trening z gadżetami jest fajny. Są różne gadżety. Przed piat. Teraz chyba nie trafiliśmy. Teraz trafiliśmy. Aha, okej. Trafiliśmy. Teraz nie. Co? Dobra, walnijmy tak po prostu w niego. No. No i to na razie chyba tyle. A, bo to jeszcze można odpalić, żeby to się ruszało, to fajnie. Żeby czołgi się ruszały. No i trafiliśmy, dobra. Idźmy gdzieś dalej. A można to rozwalić tym? Ha, można. To fajnie. Coraz bardziej podoba mi się ta broń. Szkoda, że tym się tego nie da rozwalić. A jak weźmiemy to... Ha, już się da. Weźmy granat zapalający. Nie. A to jest już odpalone. O jest, to jest coraz dalej wtedy. O, trafiliśmy, to dobrze. Zapaliło się. Odpal to.
Takie coś. Można zobaczyć, jak się trafiło. Jeszcze dalej. <laughs> Idźmy gdzieś dalej. Jak się trafi tak? Aha, okej. Są też samoloty. Na przykład tutaj. Nie za bardzo umiem latać samolotami, więc czasami sobie ćwiczę na poligonie właśnie. O. O! Co? O, tak, tak fajnie jest.
Żołnierzu, wracaj na pole walki.
Dobra, wróćmy się.
Nie opuszczaj pola bitwy, żołnierzu!
Aha, te samoloty cały czas tam latają. <laughs> Śmiesznie. Teraz co robią? Spadają.
Nie. Taksy latają. Ale obity jest tamten. Obiłem go mocno. Aż z nich dymi takich obiłem. A na pojazdach są właśnie czołgi. Można też sobie zmieniać miejsca. Aha. Zobaczymy, czy się uda jakiegoś zestrzelić. Raczej nie. Może czołgiem? Nie, też raczej nie. Dobra, wyjdźmy. <laughs> Albo Panzerfaustem. Nie, też nie. A szkoda, byśmy mogli tamtego ostatniego chociaż prawie trafić. Dobra, wychodzimy. Tu w tych opowieściach wojennych jest takie wprowadzenie pod flagą niczyją, Nordlys, Tyralierzy, Ostatni Tygrys i epilog tam. Epilog taki.
I was a good soldier. One among many. Firing cruel weapons at strangers in different colored uniforms. God help us all. The wheels of war are still turning. Throttle set, engines roaring, armed, fueled.
To kiedy indziej może ten sobie epilog do końca obejrzymy. Na razie z niego wyjdziemy. Więc jeśli chcecie te opowieści wojenne, to piszcie w komentarzach, choć pewnie jak zostawicie łapeczki w górę, to i tak prędzej czy później te opowieści się pojawią na kanale Fabułka. Więc zostawiajcie łapeczki. Może jutro się live pojawi, ale tego jeszcze nie wiem. Jak będę miał czas, to się pojawi. No. Dostałem takie fajne rzeczy. Polecam wam kupić tę ofertę na Black Friday, jeśli macie tę grę. A ja się z wami żegnam. Jestem Kromat i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!